Witajcie, kochani, w następnym spotkaniu, które rozpocznę od lektury naszej wiedzy prosto od Ojca Pio. Powinniśmy dojść do takiego systemu w ekonomii, w którym wszyscy będą poszanowani jednakowo sprawiedliwie. Jeden warunek. Należy przekonywać się o takim sposobie na jedność wszystkie nacje. Należy przekonywać się o takim sposobie na jedność wszystkie nacje. No, jak wyszło, tak wyszło. <laughs> Kultury i państwa. Pozostawiając je równocześnie w wolnej autonomii i odwiecznej potrzebie na i inność. Oczywiście, prócz miłości. Ona dla wszystkich powinna oznaczać to samo. Przede wszystkim delikatność i niekrzywdzenie nikogo pod żadnym pozorem. Obowiązek miłości bliźniego jak siebie samego powinien być zapisany w każdej konstytucji państwa. Wtedy już nie uciekniemy od prawdziwej przyjemności życia w spokoju i harmonii. W muzyce jedność rasową już osiągnęliśmy. Nieważne, kto gra i śpiewa. Ważne dla nas, że ładnie. I nikt nie ma o to pretensji, jakiego kto jest wyznania, czy koloru skóry. Trzeba to przenieść na miłość i będzie coraz lepiej. Teraz w innym miejscu. Wolność to wolność. Przekonanie nie ma granic. Ma znaczenie i go nie ma. Morale to subiektyzm.
Przeciwnicy to nasze ciała i dusze słabo uformowane. Ale kto to zrozumie? W ekstazie ludzkiej perfekcji raczej niedostępne. Trzeba sięgać wyżej. Dlatego święty Paweł rzekł: a ja wam wskażę drogę jeszcze doskonalszą. <clears throat> Dusza nie zna spoczynku. Istnieje jako odwieczny potencjał szczęścia. Nieustannie patrzy gdziekolwiek, co daje jej zadowolenie i przygodę, co daje rozkosz i spokój. Ciągnie nas zawsze tam, gdzie jest odczucie piękna i harmonii. Jeśli by ktoś słyszał zbyt cicho, proszę pogłośnić. Nadal się nic nie zmieniło, może być za cicho. Zło, jakiego doświadcza dusza, kiedyś wypromieniowuje, zmieni się i dobro skończy się, zmieni się w dobro i skończy się jego odczuwanie. Pozostanie radość, lecz w tym kołchoźniczym kosmosie raczej to niemożliwe. <clears throat> Czytamy dalej. Uwielbienie to takie słodkie zajęcie. Bez trudu, a daje tyle szczęścia. Nie zastąpią go żadne pieniądze ani pałace. Chociaż bogactwo w jakiś sposób jest również tego przejawem. Uwielbienie jest bowiem najbogatszym stanem posiadania. Daje najwięcej zadowolenia. W uwielbieniu tak naprawdę uwielbiamy piękno form w wyobraźni lub poza nią. Oczywiście moje czytanie nie jest idealne. Nie ma tu ideałów w tym świecie. Staram się, aby to oddawało atmosferę, z jaką została ta księga napisana.
<clears throat> Może jeszcze jedno. Bóg, czyli nasz Ojciec w niebie, nikogo nie przekreślił i do tej pory nie potępił. Nikogo w piekle nie ma, słowa Ojca Pio. Potwierdzam, nie ma piekła, czegoś wymyślonego przez ludzi. Całemu stworzeniu i temu, co stworzyły jego dzieci, Bóg podał rękę na zgodę, czyli nasz Ojciec, który jest w niebie. Każdej duszy pragnie przywrócić równowagę i szczęście. Tym aniołom na planetach piekielnych także. Jeśli chodzi o naszego Ojca, bo na tym żeśmy stanęli, tak. Wyobraźcie sobie, szczególnie te osoby, które mają swoje dzieci, jak może reagować ojciec, kiedy jego dzieci wychodzą ze swojego domu. Na pewno, co na pewno? Myślą o tym, co i jak im tam jest w nowym życiu, w nowej pracy, w nowym domu. No nie mówię tylko o ojcu, bo mamy też i mamę. Jesteśmy tu jakby podwójnie rodzicami. Nie tak jak w niebie, gdzie jest nasz ojciec. No, ktoś by powiedział, że mieliśmy też i mamę. Tak, ale ja akurat podkreślam ten temat i do niego nawiązuję. Więc każdy z was, czy każda z was jest w stanie sobie wyobrazić, jak reaguje nasz Ojciec w niebie, kiedy nam się coś złego dzieje i kiedy wzdychamy do Niego i prosimy Jego o pomoc. Więc co On robi? Stara się każdemu z nas pomóc na tyle, na ile pozwala prawo wolnej woli. Zastanawiacie się, co to znaczy. Mówię do tych, którzy jeszcze nie rozumieją, co to jest prawo wolnej woli. To jest ta wolność, którą dostaliśmy, na zasadzie której teraz tutaj się znajdujemy. Bo gdybyśmy nie byli wolni, to decyzje nie zapadałyby, jak to nazwać, nie decydowalibyśmy bezpośrednio o tym, jaki jest nasz los.
Oczywiście ktoś powie, no ale jaki mamy wpływ na to? Tu, w projekcjach materialnych, gdzie nie pamiętamy prawie nic albo wcale, ta prawo wolnej woli jest dużo ograniczone. Powstały prawa, które ukierunkowują nas do pewnego działania w ramach tego prawa. Stało się to za sprawą tego, że nie pamiętając o tym, kim jesteśmy, zaczęliśmy tu życia prowadzić według chyba <laughs> żadnych zasad, albo takich, jakie nam przyszły do głowy. No i konsekwencją tego było bezprawie. Więc ktoś kiedyś na początku zaczął tworzyć to prawo. Prawa, prawa, prawa. I tak w różnych strukturach, hierarchiach kosmosu są swoje właściwe prawa. Także i tu ludzie na początku dostali prawa od tych bogów, którzy ich powołali do istnienia. Nie jako małpy, tylko jako już twory, inny gatunek, który posiadał cząstkę naszego Ojca. Jak to się mówi, cząstkę Bożą. Ta cząstka to my, którzy siedzimy w środku, czyli my, istoty duchowe. Dostaliśmy ciała oparte na tej biologii tego świata, dokładnie Ziemi. Na podstawie dostaliśmy te geny od zwierząt, które tu istniały. Jesteśmy bardzo powiązani genetycznie. I tylko genetycznie. Nic więcej nas z nimi nie łączy. Człowiek został stworzony jakby z dwóch części, czy z dwóch takich elementów. Pierwszy to był zwierzęta, które tu występowały, a druga część to tych twórców człowieka, którzy Chcieli stworzyć, albo stworzyli przez spory okres czasu i zajmowali się tymi badaniami, aż stworzyli człowieka, który sprostał im oczekiwaniom. A później, no to już nie będę wchodził w temat. Głównie chodzi, wyszedłem z tego tematu, który dotyczył naszego Ojca. On działa na różnych kierunkach i w różny sposób. Wzdychają do niego dusze z całego kosmosu, te, które zauważyły, że coś jest nie tak, i te, które chcą powrócić, a nie wiedzą jak. Ale tak jak mówiłem, i skupimy się teraz na ziemi naszej, tu ten proces będzie łatwiejszy od momentu, kiedy przyszedł Ojciec Pio, a za nim przychodzą inni, którzy dopieszczą ten temat po to, żebyście już nie zastanawiali się, co jest czym i skąd się wzięło. Będziecie najbardziej ze wszystkich ludzi poinformowani, o co w tym wszystkim chodzi. Trzeba się uzbroić w cierpliwość, a będziecie mieli jak najbardziej dokładną drogę i pokazaną, jak wrócić do naszego domu. Ja wam to mówię, mówi wam Wiesiu i też inni, którzy biorą udział w tej, no w czym? Odpowiedzcie sobie, bo niekiedy brakuje słów na wypowiedzenie tego, co by się chciało. Ale trafiliście w dobrym momencie dziejów Ziemi. Oczywiście po potopie. Przed to raczej trudno powiedzieć, bo nie ma zbyt dużo informacji. Są jakieś, ale to były czasy całkiem inne, inna technologia, wysoko rozwinięta. Oczywiście tylko w niektórych kierunkach, bo nie było tak bardzo rozwiniętej infrastruktury, jaka jest teraz. No ale to jest tylko szczegół. Także trafiliście na dobre czasy, gdzie będziecie mogli poznać najkrótszą drogę do nieba, którą rozpoczął Ojciec Pio.
Wiecie, przez rozmowy i nakreślanie tej drogi osobom, i nie tylko tej drogi, nakreślanie tego, co chciały te osoby wiedzieć. I też jest nasz Wiesiu, który tą drogę nam opisuje. I dobrze mówił ojciec Pio. Jezus mówił, a po ojcu Pio zostaną księgi. Ale nie pisane przez ludzi, którzy mieli własne interesy i potworzyli księgę, która nie, powiedzmy, na te czasy nie jest właściwa. Wiecie, o jaką chodzi. Teraz powstają księgi, które naprawdę są księgami z naszych czasów. To nie są czasy przed narodzinami Jezusa. Tu akurat mam Ilonkę, która namalowała piękny obraz, ale najczystsza postać wiedzy, z niczym nie zmanipulowana. Tym bardziej, że to są bezpośrednie przekazy. Co tu więcej można powiedzieć? Bierzcie przykład z tego i korzystajcie, bo dla niektórych ten czas ucieka bardzo szybko. Są tacy z was, którzy będą jeszcze długo w tej rzeczywistości istnieć. Ale ci, którzy już są blisko, niech postarają się coś zmienić w sobie po to, żeby nie zastanawiać się później, jaką drogę wybrać. Mówię o tej drodze już bez ciała, kiedy będziecie uwolnieni od tej materii. Ten projekt obejmuje wszystkie dusze, które będą kończyły swoje życie i będą decydowały, co jest dla nich najlepsze po drugiej stronie. Róbcie już teraz, działajcie po to, żeby mieć jak najlepsze pole wyboru. A możecie dużo zmienić. Nawet sobie z tego sprawy nie zdajecie.
Nie żartuję. Mówię poważnie, nawet jeśli śmieję się, bo śmiech to zdrowie. <laughs> Naprawdę możecie bardzo wiele. Możecie już sobie otworzyć tą drogę do nieba. Ale tu wasze działanie ma wpływ na to, co będzie później. Bo jak się tam znajdziecie, to już nie macie żadnych narzędzi do tego, żeby wpłynąć na swój los. Działajcie, kochani, żeby nie było za późno. Nie chcę was straszyć. Ja wam tylko mówię, jaki jest schemat działania. Tam już nic nie zmienicie. Tam możecie tylko podsumować swoje życie, to, które się wam zakończyło. I tylko tyle wam zostanie. A tu możecie tworzyć swoje życie, które będzie oparte na miłości, na kochaniu i na stworzeniu sobie lepszego świata. No nie powiem, że nieba, ale może być coś na wzór, ale taki pozytywny wzór, żebyście dali też innym nadzieję na to, że ten świat nie jest taki, jakiego malują. Może być taki, jaki wy go kreujecie, według tego, jak czuje wasze serce, kochani. I tu bym mógł mówić bez końca do was, bo ten poemat dobrych słów i dobrych myśli nie powinien nigdy zakończyć się. I słuchajcie Wiesia, mimo że niekiedy idzie trochę w różne kierunki i trochę kombinuje. Ale cóż, jak się nagrywa codziennie, to tak wychodzi. Ja nie będę tu wchodził w takie tematy. Tu chodzi o rozważenie na następne dni. Rozważanie różnych tematów związanych z tym, co dane nagranie niesie, co ja wam chcę przekazać. Głównie chodzi o to, żeby kochać, starać się rozwijać w kierunku miłości do bliźniego, do całego świata. I nie obawiajcie się o jutro, bo gdyby nawet wam się życie zakończyło, to tylko jeden z etapów waszego życia. Końca nigdy nie będzie.
Ja wam to gwarantuję. Przejdziecie do drugiego etapu, ale przejdźcie z honorem i godnością i z miłością. Na tym zakończę, żeby nie przeciągać tematu, kochani. Do następnego razu i błogosławię wam wszystkim na ten czas.